Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą. Lecz ci, którzy zostali, którzy uznani są za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem nie mogą umrzeć, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Oto słowo Pańskie. Kiedy ci się wydaje, że przegrałeś albo przegrałaś w jakiejś ważnej walce o swoje życie albo o czyjeś życie, a jednak się nie poddajesz, to wiesz, co się właśnie wtedy dzieje? Wtedy działa w tobie nadzieja. Nadzieja potrafi przetrwać poczucie przegranej i cicho, ale mocno śpiewa, mówiąc, to jeszcze nie koniec. Chcę mówić o nadziei, ale powiem teraz o nadziei w historii mojego taty, a to mój tata zasługuje, żeby go tutaj przywołać, dlatego że mieszkał w Bieżuniu, to jest diecezja płocka, więc ilekroć do, do płockiej diecezji przyjeżdżam, to zawsze mam wspomnienie obowiązkowe taty. Miał bardzo trudne dzieciństwo. Niemcy w Sierpcu zamordowali mu mamę, a jego tata ożenił się z wdową powojenną, ale do siebie go nie wziął. I ojciec się wychowywał w takim, no, takim mini domu dziecka prowadzonym przez taką przyszywaną ciotkę pośród innych sierot wojennych. Myślę, że te doświadczenia jakoś zraniły go tako, takim smutkiem. On miał w sobie taki smutek, który nosił przez wiele lat i też taką skłonność do izolacji. Myślę, że te cechy sprawiły, że kiedyś, któregoś dnia odkrył, że nie musi być sam w tym smutku i w tym poczuciu izolacji i odkrył doznanie, jakie mu dawał alkohol. Bardzo szybko się uzależnił, to wiem od mamy, i no, ten nałóg całkowicie zrujnował mu życie. Był świetnym nauczycielem, nauczycielem matematyki, ale poniósł porażkę. Przegrał tą walkę, bo samotnie walcząc z każdym nałogiem, tylko w oparciu o własne siły zawsze przegrasz. Któregoś dnia moja siostra, która wtedy miała dwanaście, dwanaście lat, widząc go w strasznym stanie, zaczęła płakać i on tak na moment przetrzeźwiał i mówi do niej: córeczka, ja bym chciał nie pić, ale nie potrafię. Powiedział prawdę, przyznał się do porażki, do przegranej. Jego sytuacja była beznadziejna. Mój brat trochę na siłę wziął go do samochodu, zawiózł do ośrodka terapii uzależnień i wrócił po sześciu miesiącach stamtąd jako całkiem nowy człowiek. Potem opowiadał, że nie mając nadziei na zmianę, na wolność, na inne życie, tą nadzieję odkrył, ale odkrył ją nie w sobie, ale odkrył ją w oczach swoich kolegów pacjentów. Odkrył ją w tych, którzy już doświadczyli przebudzenia, już otworzyli się na pomoc, pomoc ludzi i pomoc Boga. I dzięki temu, że otworzyli się na pomoc, nagle pojawiła się szansa na nowe życie. Tata wrócił i ostatnie lata życia był pięknie trzeźwiejącym człowiekiem i bardzo wiele dobrego zrobił dla innych. Wniósł bardzo wiele nadziei też w życie ludzi, którym mówił o swoim doświadczeniu. Mówił na mitingach innym alkoholikom, pomagając im odbudować utraconą nadzieję.
Wiecie, nadzieja to jest właśnie ten dar, który sprawia, że czujesz się przegrany, a nagle odzyskujesz jasność spojrzenia i widzisz, że jest coś jeszcze dalej, że jeszcze życie się nie skończyło, a dopóki trwa życie, jest szansa. Nadzieja pozwala widzieć dalej niż to, co tu i teraz wydaje się już przeszkodą nie do przeskoczenia. A czemu widzimy dalej? Ponieważ dostajemy nowe oczy. Nadzieja to nie jest założenie różowych okularów i powiedzenie, a nie, dam radę, dam radę, nie, nie jest źle. Nie. Nadzieja to jest zobaczenie dalej przez nowy rodzaj wzroku, który przebija się i przekracza to, co dalej widzę, że jest złe i trudne. Więc człowiek nadziei mówi, jest źle, jest naprawdę źle. Nie dam sobie rady sam. Nie zrobię tego sam. Ale widzę już z oddali wyciągniętą rękę opatrzności w moją stronę. Widzę już ślady czegoś nowego, co może nastąpić. Dzisiaj Jezus przywołuje w Ewangelii postać Abrahama. Abrahama, Izaaka, Jakuba. Każdy z tych ludzi to był ktoś, kto przeżył utratę nadziei. Abrahamowi Bóg powiedział, będziesz miał potomka. Mija czterdzieści lat, zero potomka. I on po cichu popada w rozpacz. Traci nadzieję. Aż do momentu, kiedy Bóg przychodzi do niego we śnie, wyprowadza go z namiotu, takiego właśnie w widzeniu, nie? Jakby trochę nie jest w stanie Bóg bezpośrednio go przekonać, więc musi to zrobić poprzez widzenie, bo my się bardzo opieramy już nieraz na, na, na nadzieję. Boimy się mieć nadzieję, bo już tyle razy się nie udało, że już odpychamy taką myśl w ogóle, nie? Więc nie przychodzi do niego na jawie, tylko właśnie w widzeniu, żeby, go, żeby był trochę bardziej uległy. Taki, wiesz, bycie Bóg anestezjolog. I on się daje wyprowadzić z namiotu i Bóg stawia go pod rozgwieżdżonym niebem i mówi, zobacz, spójrz na gwiazdy i spróbuj je policzyć, tak liczne będzie twoje potomstwo.
Bóg poeta pod rozgwieżdżone niebo wyprowadza go. Mówi, podnieś głowę. Masz w tej chwili głowę pochyloną w poczuciu beznadziei. Nie? Być może mówisz sobie, poszedłem za Bogiem, który mnie oszukał, zwiódł mnie, byłem głupcem. Podnieś głowę i zobacz, że w tej ciemności, którą przeżywasz, w tym lęku, który przeżywasz, w tym upadku ducha, który przeżywasz, w tej rozpaczy, która cię ogarnia, popatrz, są jasne punkty. Są jasne punkty. I Bóg te jasne punkty zawsze nam pokazuje. Jeśli tylko pozwolimy Mu podnieść naszą głowę wyżej, ponad to, te, wiecie, te góry przeszkód, te góry, te rumowiska, gdzie nasza nadzieja upadła i jest w ruinie. Nie? I czytamy, że Abraham uwierzył Bogu. Wtedy uwierzył Bogu. Kiedyś taka przyszła mi myśl, że jest wiara, nadzieja i miłość. I zobaczyłem taki związek między tymi trzema najważniejszymi naszymi cnotami teologalnymi. Mianowicie, że kto wierzy w miłość, ten ma nadzieję. Powtórzymy? Kto wierzy w miłość, ten ma nadzieję. Nadzieja nie rodzi się z tego, że my sobie wmawiamy coś, tylko że pozwalamy Bogu przemówić do nas. A głos, który słyszymy, jest głosem miłości. Bóg mówi, kocham cię i nie zostawię cię. I nawet w najgorszym położeniu moja miłość zrodzi w tobie odwagę, zrodzi w tobie wielkoduszność, zrodzi w tobie gotowość zrobienia następnych kroków. Zobaczcie, ci dzisiejsi e, męczennicy machabejscy to byli ludzie, którym Bóg dał zobaczyć przyszłość, bo nadzieja, właśnie mówiłem, że ona wybiega naprzód i potrafi zobaczyć coś, czego jeszcze nie widać, po ludzku tylko. I oni widzą swoją przyszłość w blasku zmartwychwstania. I mówią, proszę bardzo, jeśli miałbym się wyrzec tej przyszłości wiecznego życia z Bogiem dla tych kilku chwil, tutaj jeszcze wegetacji, za cenę kłamstwa, za cenę wyparcia się wiary, za cenę zdrady Boga, proszę bardzo, zabieraj sobie moje życie, oprawco. Nie?
To mówili ludzie, którzy mieli nadzieję na zmartwychwstanie. Im więcej w nas jest takiej właśnie nadziei, która sięga w przyszłość, tym lepiej potrafimy sobie poradzić z tym, co jest tu i teraz. Nie musimy uciekać. Nie? Im bardziej słyszymy też słowa miłości, które Bóg kieruje do naszego serca, mówiąc: kocham Cię, jestem z Tobą, nie? Tym więcej rodzi się nadziei. Nie ma nadziei bez miłości. Kiedyś nagrywałem taką audycję z Markiem Jackowskim, to założyciel Manamu, już nieżyjący. On też miał problem alkoholowy, wylądował na detoksie i tam do niego przyszli chłopaki z anonimowych alkoholików. On otwiera oczy, cały żółty od przepicia, zatrucia i widzi uśmiechnięte twarze i mówią do niego: my jesteśmy też alkoholikami, panie Marku, no bo poznali go, ale nie pijemy już od wielu lat. Jest, jest nadzieja, jest ratunek, jest sposób. Poprzez zaufanie Bogu i zaufanie wspólnocie można z tego wyjść. A on tak westchnął, mówi: naprawdę, panowie, da się z tego wyjść? Da się, panie Marku, da się, nie? To był początek jego rzeczywiście nowego życia. Nie? Bóg, którego wierzymy, jest Bogiem, który mówi do ciebie i do mnie każdego dnia. Dopóki trwa twoje życie, może nastąpić zmiana tam, gdzie wydaje ci się, że teraz już jest tylko przegrana. Każdego dnia. Bóg jest Bogiem żywych, a nie trupów. Dla Niego wszyscy jesteśmy żywi. On patrzy ci w oczy i mówi: jesteś moją córką, moim dzieckiem. Jesteś moim synem, jesteś moim dzieckiem. Jesteś moim dzieckiem. Moja miłość uzdalnia cię do przekroczenia tego, co dzisiaj wydaje się przegrane. Odwagi, moja córko, odwagi, mój synu, kocham cię, jestem przy tobie, patrz, na twoim ciemnym niebie błyszczą gwiazdy, zobacz. Wysyłam ci człowieka, wysyłam ci jakąś wspólnotę, wysyłam ci książkę, wysyłam ci intuicję, wysyłam ci modlitwy. Mnóstwo różnych takich jasnych gwiazd, które nagle mogą sprawić, że to, co wydaje się czarną otchłanią rozpaczy, nagle delikatnie zostanie przełamane tym blaskiem nadziei. Tak, nadzieja jest cudownym darem, którego Bóg dla nas pragnie i nieustannie chce ten dar w nas odnawiać.
Pomyśl, gdzie dzisiaj masz poczucie przegranej i masz pokusę rezygnacji? W jakiej sprawie w twoim życiu? Być może o coś się starasz w sobie, coś zmienić, masz poczucie, że to się nie udaje. Być może walczysz o kogoś i też już słyszysz w środku ten głos poczucia beznadziei. Daj spokój, daj spokój, to nie ma sensu. Nie poddawaj się, nie musisz sobie nic wmawiać. Nadzieja to nie jest wmawianie sobie. Nadzieja to jest przyjęcie postawy. Postawy wewnętrznej. Boże, choć po ludzku to wydaje się niemożliwe, pokładam ufność w Tobie. Zrób to tak, jak chcesz. Zrób to tak, kiedy chcesz. Ale ja wołam do Ciebie i w Tobie, w moim ubóstwie pokładam nadzieję. Oddaj Bogu dzisiaj w Eucharystii właśnie ten kawałek Twojej beznadziei czy rozpaczy, który najbardziej daje Ci popalić. A my dzisiaj chcemy dziękować Panu Bogu za waszego proboszcza, który, tak mi się wydaje, bo nie znam człowieka, ale tak mi się wydaje, że on tutaj daje nadzieję i tak jest człowiekiem, który chciałby właśnie tą piękną, powabną postać, jaką jest nadzieja, coraz bardziej przyprowadzać do was i zapraszać do tańca z jej powabem. Amen.